Ale tutaj nie za bardzo, czekajcie. Wow, tutaj udało mi się znaleźć taką muszlę. No, po chyba jakimś żyjątku. Ale jest muszla. <laughs> Czekajcie. O, tu z rana jest dużo takiej muszli, patrzcie. Tu muszla w muszlach. Tutaj też jakaś muszla od żyjątka. No, z rana coś tam idzie znaleźć w sumie. Takie nietypowe tutaj. Chociaż nie znalazłem takie duże, ale takie bardziej naturalne może. Ta wygląda tak staro. Tą w sumie sobie wezmę. Jedną. O kurde. Yy, pszczoła. <laughs> Dobra. E, pójdę jeszcze tutaj, bo może z góry będzie widać. O, przepraszam, znowu rybki. O, jest tam ryba. Czekajcie. Teraz się schowała pod skałą, ale była jedna ryba, płynęła tak szybko. Tu jest ogólnie ten pomost. O, tam za pomostem pływają ryby. Nie wiem, czy ją widać. O, widzicie? Tak, teraz dobrze widać, że tam płynie. Tak, bo tutaj jest mega płyciutko, aż do tego pomostu. Później do tego pomostu, jak tam wejdziesz, to ja tam mam po szyję. Widać dno, bo jest mega woda. Widać rybki nawet. Teraz tak patrzę. Czekajcie. O, tu płynie jedna. Muszę to zlokalizować. O, tam widać ją nawet. O, tu płynie też. O, to mega dobrze widać. Jest. Więc macie potwierdzenie, że są rybki. Tam kolejna jeszcze. No i właśnie tam miałem, mam po szyję. Tylko tych rybek za bardzo nie widać, jak są ludzie. Tam jak trochę głębiej podpłyniesz, no bo one się po prostu boją tych ludzi. To jeszcze czasem przypływają. Ale tu jest tak płyciutko, a tam głębiej. I tam można pływać do tych boi, bo później będzie ratownik chyba gwizdał. I tam dalej już pływają te wszystkie motorówki, statki, łodzie, wszystko. Tutaj dużo rybek teraz jest. O, widać je fajnie, to mniejsze, większe. No. I myślę, że teraz będziemy szli tutaj trochę plażą. Tam wam pokażę jeszcze te wszystkie restauracje na wodzie i tak dalej. Przejrzę sobie jeszcze mapkę, czy czegoś nie pominąłem. I jak nie pominąłem, to już będziemy kończyć. I jak wrócę już do domu, bo dzisiaj wracam wieczorem, jest niedziela, to myślę, że już będzie dużo filmików, bo ostatnio miałem dłuższą przerwę i muszę wam to wynagrodzić. I tu mamy te sporty wodne, już filmik widzę długo będzie trwał, więc widzimy się po cięciu. A i tak jeszcze patrzę, to ogólnie... Czekajcie, tu jest pool bar, <clears throat> to tu <clears throat> jest fryzjer jeszcze, może go pokażę, jak będziemy wracać. Ale tak to takie najważniejsze rzeczy pokazałem, bo jakichś kortów do tenisa to raczej nie będę pokazywał. Głównie mi chodzi o te najważniejsze rzeczy, więc teraz jeszcze będę chciał wam pokazać to i tę restaurację, bo to fajnie wygląda, więc widzimy się tam.
Fajne jeszcze tu znalazłem taki kolor kamieni czerwony w wodzie, więc w sumie jeszcze tego nie widziałem, ale ciekawe to. No już tam idę powoli, jak widzicie. Tu jeszcze na plaży są takie mini domki, że tutaj są niektóre zarezerwowane. Czekajcie, na przykład tamten jest zarezerwowany. Tu już jest prysznic, ale właśnie teraz zauważyłem. O, patrzcie, co zaraz wam pokażę, ale patrzcie. Jacht płynie. Dosyć wcześnie, ale płynie. <laughs> Dobra. Widzicie, tu na przykład jest zarezerwowane taki coś. Tutaj widać, że było czyszczone. Wiatrak jest, jakieś lampki. I słońce wschodzi, a oczy mnie bolą. Dobra, idę tam. Już widać tą restaurację, jak widzicie. To na mapie po prostu się okazały te domki. Teraz nie wiem jakby jak to wygląda na nagraniu, bo mnie mega słońce razi. Więc po prostu jak podejdę, to bardziej wam to pokażę. Tutaj myślałem, tutaj myślałem, że normalnie samochód jakiś jedzie, bo taki dźwięk, ale tutaj właśnie mega blisko, jak widzicie, przy samych bojach tam jeszcze taki statek płynie, ale ten jacht płynie, jak widzicie, mega blisko, no, teraz jest na przybliżeniu, już tak całkowicie, tam jeszcze jest taki ponton. No fajny jacht. Tu słońce wstało i mnie razi, ale poradzę sobie. Dobra, nareszcie jestem w jakimś cieniu. Tutaj ten płynie ten jacht i jak widzicie, tu jest ta restauracja na wodzie, co tam była na mapie. E, zaraz sobie tu może wejdziemy, jeśli się da teraz jeszcze wejść. Na pewno się da. To są, tu, znaczy tu są te leżaki, tam też w sumie, ale też tu jest u nas chyba restauracja. Z tego co tutaj widziałem, to jedli. I na mapie chyba też tak jest napisane. Mm, dobra. Tu jeszcze jest takie drzewko, zaraz wam powiem, o co chodzi. A nie, widzicie, to tu jest ta restauracja. Część, a tu są po prostu te leżaki. Tutaj mamy też taki bar. Firasnagent Restaurant. Tutaj jest też fajne, zaraz wam pokażę to. I jeszcze jest woda. I tak, to drzewko, jak byliśmy na wycieczce po Bodrum, to właśnie tam nam mówili, tam też takie było, że właśnie ludzie po prostu wieszają na tym właśnie, to są te oka proroka. To się trochę inaczej teraz nazywa, nam mówili, ale już zapomniałem. I tu jest taka rybka jeszcze fajna zrobiona. Czekajcie. O, tam ma oko. Właśnie tutaj są te powieszone, ale tam jeszcze wieszali jakby, o, tu jest też fajne. Wieszali tam w Bodrum przy tych wiatrakach, bo wiatraki jakby są takim jakby symbolem Bodrum, bo to są wiatraki tam z dziewiętnastego wieku, tylko że już się rozwaliły na skutek trzęsień ziemi i tak dalej, ale jeden jest już pra-, pra-, jest prawie cały. I tak, tam jeszcze wieszali różne butelki, e, i tak dalej. Tutaj są w sumie tylko powieszone oczy. I dobra.
Tutaj mogę przejść, więc może wam pokażę widoki stąd. Tu jest ta restauracja. Ja widziałem raz wieczorem, jak tu właśnie ludzie jedli. Nie jestem pewien, czy ona jest akurat płatna, bo nie pamiętam, które dokładnie były płatne. Chyba japońska i ten steakhouse, jakoś tak, więc to chyba nie była płatna. O, tu jeszcze chyba ach, coś w rodzaju katamaranu stoi. Tam może wam trochę przybliżę, jak widzicie. No i tak, tak to mniej więcej wygląda. Tu jeszcze jest plaża, tu jest ten jeden hotel. Lujo chyba się czyta i tam jest drugi połączony z nim Titanic. Tu trochę przybliżę, ale mówię, nie wiem jak to widać, bo słońce mega mnie razi. Tu jeszcze o, płynie ten jacht, trochę się zatrzymał, albo chyba trochę do tyłu nawet. No, tak to wygląda. Tylko gdyby nie to słońce teraz, to by <laughs> fajnie to wam pokazał, ale myślę, że jest fajnie i tak. I okej, myślę, że już powoli e, będę wracał. Pokażę wam jeszcze parę miejsc może po drodze. I będę ogólnie wracał. Jeszcze wam pokażę widok z mojego pokoju i tam się pożegnam. O, o tym mówiłem, że jest fajne, bo ogólnie tutaj w Turcji widzę dużo takich też pamiątek czasem właśnie. Może nie z tego kamienia, tylko bardziej o z takiego niebieskiego kamienia. Nie będę pokazał palcem, jak tu jest na tej kotwicy. Fajne są ogólnie, taki kamień jest. Tutaj takie motywy morskie, żółw, mewy, kotwice. O, tutaj też jest jeszcze plaża, ale tutaj tak samo jest to drzewko. Okej. Trochę mniej jest powieszone, ale są powieszone te małe też głównie. Dobra. Jeszcze tu jest toaleta i ja już będę szedł tam na górę, bo może jeszcze wam pokażę ten kort do tenisa mniej więcej tak z daleka. Tu jest też takie fajne przejście. Okej. Tam jeszcze chyba są budki dla ptaków. To też gdzieś była, nawet ja słyszę. Albo może też być nie, to chyba dla ptaków, bo też tutaj widzę, że dokarmiają wiewiórki. Zaraz wam pokażę może tą tabliczkę, jak ją znajdę. Wiewiórki raczej nie znajdę, tak teraz coś słyszałem, ale to nie wiewiórka. Ale wam pokażę tą tabliczkę i to wszystko. O, widzicie? To chyba też jest dla wiewiórek. To jest opisane, ale tylko po turecku, więc wam nie rozczytam, ale są orzechy zostawione, jak widzicie. I tam jeszcze chyba jest taka budka, tylko że dla wiewiórek, coś takiego. Dobra, ja tu idę na górę, żeby znaleźć ten kort do tenisa. Później może jeszcze fryzjera i będę kończył powoli. Tam jest, tam jest chyba jeszcze droga na parking, to jest dla niepełnosprawnych, ale tam na mapie właśnie było, że coś jest parking, ale to chyba parkingu wam nie będę pokazywał. Chyba że chodzi o to, że tu jest parking, no bo tu jest parking w sumie, tak szczerze mówiąc. Tu na górze przy recepcji w sumie też jest taki trochę parking, ale nie wiem, czy to bardziej dla takich samochodów tych pracowników, czy co. No ale jest parking. Dobra. Nawet są pasy. Coś takiego. Będę teraz szukał, jak już mówiłem wiele razy, tego kortu. Dobra, tu koło bramy, jak widzicie, jest taka dróżka. Tam chyba się idzie na kort. Tam jeszcze widzę, że ktoś łapie ryby, łowi ryby. O, tam. Teraz chyba, tak, dalej łowi, tak mi się wydaje, bo tam coś jest. Albo nie łowi, tylko tam jest taki cień chyba i mi się wydaje. A mo-, nie wiem. O, w ogóle tutaj piesek przyszedł, patrzcie. Czekajcie. <laughs> Nie, może mi się wydaje, że łowi, tak to wygląda, ale... Nie wiem, tam widzę jakby z daleka wędkę. Oni tu chyba bardziej łowią tą żyłką, zauważyłem, niż wędką, samą tą żyłką. Ale... No nie wiem, <laughs> tak mi się wydawało. Tu gdzieś poszedł. O, tam jest, patrzcie, czekajcie. O, tam. Dobra. Idę wam pokazać ten kort, tędy będziemy szli. I tam chyba powinien już być. No i tutaj jak widzicie jest ten kort, tam ktoś chyba gra, jeszcze można tu też w piłkę chyba grać, jak się ściągnie tą siatkę do tenisa. No i ogólnie to tu już większość rzeczy wam chyba pokazałem. Jeszcze pokażę wam jedno miejsce i będziemy już powoli kończyć, bo filmik jest naprawdę długi, chyba najdłuższy na moim kanale, no ale chciałem wam to pokazać, a no tyle to gdzieś zajmuje. Sami widzicie, jaki ten hotel jest duży. Już jak widzicie, śniadanie trwa. Mogę wam w sumie pokazać jeszcze trochę potraw, póki jest mało ludzi tutaj. Dobra. Tutaj jest taki dział dla dzieci. Tutaj są teraz płatki, różne desery, znaczy jogurty i mleka. Tutaj, no na śniadanie nie ma za dużo rzeczy, znaczy w porównaniu do kolacji, bo jest naprawdę dużo jak na śniadanie. Sami tutaj widzicie, tak mniej więcej wam pokażę ser. Tutaj jest akurat dużo dla tych osób, które nie jedzą mięsa, ale oczywiście mięsne rzeczy też tam są. Zaraz wam pokażę tam główne rzeczy, tu wam pokażę tak z boku mniej więcej co jest. Tu jeszcze są też takie sosy, takie dżemy w sumie bardziej. Tak samo tu są jeszcze płatki.
Tam mamy jeszcze owocki z takich pobocznych rzeczy, że tak powiem, do jedzenia. Okej. Zrobiłem lekkie cięcie. Tam jeszcze można iść na dwór, tam też robią chyba omlety. Tu jest parę rzeczy. Nie, tu nic nie ma na razie. Tu można sobie przyprawić, ale to raczej na śniadanie nie jest. Tutaj jak widzicie, jakie rzeczy. Tu są takie parówki, oczywiście nie z szynki, bo w Turcji nie je się... Yy, znaczy nie z szynki, chodzi mi nie, że ze świni, bo w Turcji nie je się świni. Są chyba tylko dwa miejsca, gdzie można dostać świnię. Tu mamy jeszcze piekarnię. Yy, znaczy, no, <laughs> tak się nazywa, ale tutaj są już chleby zrobione oczywiście. Tak samo tutaj robią bułeczki. I tutaj jeszcze można zrobić sobie tosty. Yy, jajeczniczkę chyba. Nie, jajecznica też już, też już jest zrobiona. Tam były dodatki do tych tostów. I tutaj są pancake'i, jajka, tosty już takie zrobione. A to jest coś chyba na słodko. I ogólnie to jest na ozdobę. A jeszcze tutaj są takie rzeczy, które są w sumie chyba zawsze. Czyli tutaj krążki cebulowe, takie ziemniaczki i frytki. No i tak mniej więcej wam w sumie pokazałem. Nie miałem tego w planach, no ale fajnie, że zobaczyliście to śniadanie. Mniej więcej widzicie, co tutaj jest. A, a co do picia, czekajcie, właśnie. Jak filmik i tak jest już długi, to chyba go podzielę na te dwie części. Ale jeśli chodzi o picie, to na śniadaniu możecie sobie po prostu pójść tutaj na zewnątrz. I tutaj są różne soki. Ja pójdę na śniadanie po tym filmiku. No, tam robią omlety, tam w tej budce, tam dalej, więc w sumie nie będę wam chyba pokazywał. Dobra. Yy, Okej, <laughs> więc zaraz się widzimy. Tak na szybko wam pokazałem, ale myślę, że dokładnie. Jeszcze tam jest taki bar daleko, ale to tam głównie na obiad można dostać i na kolację, bo na śniadanie tam nie dają. No i tu jeszcze można sobie zrobić yy, kawę i herbatę. Ogólnie największy taki wystrój, wszystko jest na kolacji. Kolacje są <laughs> takie najbardziej uroczyste, że tak powiem. Już wczoraj miałem ostatnią kolację, bo dzisiaj niestety już po obiedzie będę wyjeżdżał stąd. A co do tego spa, to tam można chyba wejść tam do łaźni za darmo, coś takiego, ale żeby skorzystać z masażu, to chyba trzeba płacić. Okej. I chodziło mi o to, że chciałem przyjść tutaj. Zaraz wam jeszcze powiem dlaczego. Chodziło mi o to, że koło właśnie tych schodków, które są tu, koło tego wejścia i tutaj są te, jeszcze sklep jest w sumie taki fryzjer. Na razie jest jeszcze chyba zamknięty, czekajcie. Pokażę wam mniej więcej, jak wygląda wnętrze.
Nie wiem, od kiedy jest otwarty, <laughs> nigdzie to chyba nie pisze, ale jest otwarty. Jakby co, tam nie ma roślin, tylko się odbijają, żeby nie było. Tak mniej więcej to wygląda. No i dobra. Już zaraz będę powoli kończył, bo filmik jest mega długi. No i tu jeszcze jest, w sumie <laughs> mogę też pokazać ten, tu są szisze chyba, tak? I tutaj jest ten game room, czy coś takiego, to jest na razie chyba pod planetą, ale tu właśnie są te wszystkie gry, co było na mapie zaznaczone. Żeby nie było, to wam pokażę. To jeszcze jest to, ale nie widzę żadnych ciekawych rzeczy, żeby można było wygrać jakieś tutaj zegarki. Dobra. O, już dają ręczniki, jak widzicie, więc już powoli można iść tam na basen. Dobra, no i tak na zakończenie pokażę wam jeszcze widok z mojego pokoju tutaj. No i co, mam nadzieję, że ten filmik, bądź dwa filmiki, dwie części, bo filmik trwa ponad pięćdziesiąt minut, więc chyba podzielę go, się podobał. Pokazałem wam chyba wszystkie najważniejsze rzeczy, o ile nie wszystkie rzeczy, jakie są w hotelu La Blanche Island. No i jak mówiłem, jak wrócę do domu, będzie już więcej filmików. O, oczywiście możecie pisać też z czego. No i mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trochę się nad nim napracowałem. Ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pa!